Było dwadzieścia trzy czterdzieści siedem, gdy telefon zawibrował na nocnej szafce. S M S od mamy. Uzgodniliśmy, że już nie jesteś częścią rodziny. Nie przychodź na żadne spotkania. Siedziałam na krawędzi łóżka w moim małym mieszkaniu w Warszawie. Zimne światło ekranu. dwadzieścia osiem znaków, które przekreśliły trzydzieści dwa lata życia. Nie było żadnego wyjaśnienia, żadnego powodu. Tylko ta jedna wiadomość wysłana późną nocą, jakby mama czekała, aż zegar odbije północ, żeby upewnić się, że będę sama, gdy to przeczytam. Nie płakałam. To było dziwne. Powinnam była, prawda? Ale zamiast tego poczułam coś innego. Coś ostrego i czystego, jak powietrze po burzy. Otworzyłam laptopa. Pierwszy przelew, który anulowałam, dotyczył kredytu hipotecznego. Dom w Piasecznie, dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych długu. Ja płaciłam ratę od pięciu lat. trzy tysiące dwieście złotych miesięcznie, każdego dwudziestego piątego. Automatyczny przelew z mojego konta. Mama i tata nigdy nie pytali, nigdy nie dziękowali. Po prostu zakładali, że tak będzie zawsze. Kliknęłam anuluj. Potwierdziłam. Gotowe. Potem była Kasia, moja młodsza siostra. Studiowała prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Czesne, osiem tysięcy złotych za semestr. Ja je płaciłam. Zawsze. Od pierwszego roku. Mama mówiła, że rodzina się wspiera, ale wspieranie było jednokierunkowe. Ja dawałam, oni brali. Drugi anulowany przelew. Otworzyłam nowy dokument Excel, nazwałam go Księga Rachunkowa. To zabrzmiało oficjalnie, profesjonalnie. Zaczęłam wpisywać daty, kwoty, każdy przelew, który kiedykolwiek zrobiłam. Kredyt hipoteczny. Pięć lat, sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Czesne Kasi, cztery lata, sześćdziesiąt cztery tysiące złotych. Rachunki za prąd, gaz, internet, trzy lata, dwadzieścia jeden tysięcy złotych. Wakacje rodzinne, które przecież ja zarabiam więcej, no trzydzieści osiem tysięcy złotych. Samochód mamy czterdzieści pięć tysięcy złotych. Razem trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. Liczby nie kłamią. Nigdy nie kłamią. Pamiętam, jak to się zaczęło. Miałam dwadzieścia trzy lata, pierwszy dobry kontrakt w korporacji. Mama powiedziała, że tata ma kłopoty z kredytem. Tylko na kilka miesięcy, Zosiu. Pomożesz, prawda? Pomogłam. Kilka miesięcy stało się rokiem, rok stał się dwoma. Potem pięcioma. A oni zaczęli mówić o mnie przy stole jak o tej, co pracuje za dużo i nie ma życia osobistego. Kasia dostawała nową torbę co miesiąc. Ja nosiłam tę samą kurtkę cztery lata. Ostatnie Boże Narodzenie. Siedziałam przy stole, mama serwowała pierogi. Kasia opowiadała o wakacjach w Grecji. Ja je sfinansowałam oczywiście. Tata podniósł kieliszek. Za rodzinę! Wszyscy wznieśli kieliszki. Nikt nie spojrzał w moją stronę. Nikt nie powiedział dzięki Zofii. Byłam niewidzialna.
Bankomatem w ludzkiej skórze. O szóstej rano wysłałam e-mail do Marty. Znałyśmy się ze studiów. Teraz była radcą prawnym, specjalizowała się w prawie rodzinnym i spadkowym. Napisałam krótko: muszę z tobą porozmawiać, pilne. Odpowiedziała w pół godziny. Biuro dziewiąta, przyjdź. Biuro Marty mieściło się przy ulicy Mokotowskiej, na czwartym piętrze starej kamienicy. Drewniane schody skrzypiały pod stopami. Jej gabinet pachniał kawą i starym papierem. Usiadłam naprzeciwko niej i pokazałam księgę rachunkową. Trzysta sześćdziesiąt tysięcy, powiedziała po chwili. Zofia, to nie jest mała suma. Wiem. Masz dowody wszystkich przelewów? Każdego. Wyciągi bankowe, potwierdzenia, es em esy. Wszystko. Marta odchyliła się na krześle. Spojrzała na mnie uważnie, jak tylko prawnik potrafi patrzeć. Co chcesz zrobić? Chcę, żeby oddali. A jeśli nie oddadzą? To chcę, żeby stracili dom. Cisza. Marta kiwnęła głową. Zrobimy wezwanie do zapłaty. List polecony, damy im czternaście dni. Jeśli nie zapłacą, składamy pozew. A dom? Powiedz mi o domu. Wyjęłam z torebki plik dokumentów, akt własności, moje nazwisko. Nie wiedziałam o tym przez dwa lata. Dom był na mnie, od kiedy babcia umarła. Mama powiedziała, że to dla celów podatkowych, że tak lepiej, że przecież to bez znaczenia, to rodzina. Podpisałam dokumenty, nie czytając. Miałam wtedy dwadzieścia sześć lat i wierzyłam, że mama wie najlepiej. Teraz rozumiałam. Potrzebowali mojego nazwiska, mojej zdolności kredytowej, mojej naiwności. Marta przeczytała dokument dwa razy. Zofia, to jest twój dom. Prawnie. Oni tam mieszkają, ale ty jesteś właścicielem. Mogę ich wyrzucić? Możesz. Jeśli nie płacą ci czynszu, jeśli nie ma umowy najmu, to zajęcie nieruchomości i eksmisja. Słowo eksmisja zawisło w powietrzu. Ciężkie, ostateczne. Ile czasu to zajmie? Z dokumentami, które masz? Trzy, może cztery miesiące. Ale Zofia, są jeszcze twoi rodzice. Twoja siostra, jesteś pewna? Pomyślałam o es em esie. Nie jesteś częścią rodziny. Jestem pewna. Trzy dni później kurier dostarczył list polecony do domu w Piasecznie. Wezwanie do zapłaty. trzysta sześćdziesiąt tysięcy złotych. czternaście dni na dobrowolną spłatę. W przeciwnym razie postępowanie sądowe. Mama zadzwoniła po sześciu godzinach. Co ty zrobiłaś? Jej głos był ostry, wysoki. Taki, jakim krzyczała, gdy byłam dzieckiem i wylałam sok na dywan.
Dostałaś list, powiedziałam spokojnie. Przeczytałaś go? To jakiś żart, jakiś szantaż? To księgowość, mamo. Suma tego, co dla was zrobiłam. Chcę zwrotu. Jesteś chora. To rodzina, Zofia. Rodzina się wspiera. Napisałaś, że nie jestem częścią rodziny, więc traktuję to jak dług. Zwykły dług. Nie mamy takich pieniędzy. Macie dom. Dom, który jest na moje nazwisko. Możecie sprzedać albo płacić w ratach. Marta przygotuje harmonogram. Cisza po drugiej stronie. Potem trzask. Rozłączyła się. Przez następne dni dzwoniła Kasia, potem tata, potem znowu mama. Nie odbierałam. Każdy telefon szedł na pocztę głosową. Każda wiadomość została przeczytana i zignorowana. Mówiłam Marcie, niech wszystko idzie przez ciebie. Kasia zostawiła jeden S M S, który zapadł mi w pamięć. Jesteś potworem. Zniszczyłaś nam życie. Mam nadzieję, że będziesz tego żałować. Przeczytałam to trzy razy. Czekałam na ból. Nie przyszedł. Był tylko spokój i pewność, że zrobiłam właściwą rzecz. Czternasty dzień minął. Żadnej wpłaty, żadnej odpowiedzi. Marta złożyła pozew do Sądu Okręgowego w Warszawie i wtedy odkryłyśmy coś, czego się nie spodziewałam. Gdy sąd poprosił o pełną dokumentację domu, okazało się, że mama próbowała zmienić akt własności. Rok wcześniej. Poszła do notariusza z dokumentami, które miały przenieść dom na jej nazwisko. Problem? Podpis na pełnomocnictwie był sfałszowany. Mój podpis, ale to nie ja go złożyłam. To jest oszustwo dokumentacyjne, powiedziała Marta, gdy dowiedziałyśmy się o tym. I próba kradzieży majątku. Zofia, to już nie jest spór rodzinny, to przestępstwo. Poczułam, jak żołądek mi się zaciska. Mama sfałszowała mój podpis? Notariusz odmówił, bo coś mu nie pasowało, ale ona próbowała. Jest akt próby i protokół z kancelarii. Co to znaczy dla sprawy? Że sędzia zobaczy to jako zaplanowaną próbę przejęcia twojego majątku. To wzmocni nasz wniosek o natychmiastowe zajęcie nieruchomości i eksmisję. Siedziałam w fotelu w biurze Marty i patrzyłam na dokumenty. Podpis wyglądał jak mój. Prawie. Ale widziałam różnicę. Nachylenie Z, kształt A. To nie była moja ręka. Zastanawiałam się, ile jeszcze nie wiedziałam, ile jeszcze skrywali. Pierwsza rozprawa była w lutym. Sala numer siedem, trzecie piętro. Mama i tata siedzieli po drugiej stronie sali. Kasia między nimi. Mama miała na sobie granatowy żakiet, ten sam, który kupiłam jej dwa lata temu. Nie patrzyła na mnie. Tata patrzył w podłogę. Kasia przeglądała telefon, jakby wszystko to jej nie dotyczyło. Sędzia przeczytał dokumenty, księgę rachunkową, wyciągi bankowe, akt własności, protokół notarialny o próbie fałszerstwa.
Czy strona pozwana pragnie ustosunkować się do zarzutów? Adwokat mamy wstał. Mówił o nieporozumieniu rodzinnym, o braku złych intencji, o emocjach. Sędzia słuchał bez wyrazu. Jego twarz była kamienna, obojętna. Widziałam, że nie kupuje tej opowieści. Czy wpłacono jakąkolwiek część żądanej kwoty? Nie, wysoki sądzie. Czy strona pozwana kwestionuje wysokość należności? Nie, ale... Dziękuję. Wyrok ogłoszę za dwa tygodnie. Dwa tygodnie były jak dwa lata, nie spałam dobrze. Śniły mi się liczby, przelwy, wyciągi bankowe fruwające w powietrzu jak jesienne liście. Budziłam się o trzeciej nad ranem i patrzyłam w sufit. Pytałam siebie, czy to właściwe? I za każdym razem odpowiedź była ta sama. Tak. Wyrok był jednoznaczny. Zajęcie nieruchomości. Obowiązek zwrotu pełnej kwoty w ciągu sześciu miesięcy lub sprzedaż domu na licytacji. Eksmisja z zachowaniem trzydziestodniowego terminu na opuszczenie lokalu i grzywna dla mamy za próbę fałszerstwa dokumentów dziesięć tysięcy złotych. Marta przeczytała mi wyrok przez telefon. Wygrałaś, Zofia. Dom wraca do ciebie. Będą musieli się wyprowadzić. Powinnam była poczuć ulgę, może radość, ale było tylko pusty spokój, jak po burzy, gdy chmury odchodzą, a wszystko jest zbyt jasne, zbyt wyraźne. W marcu pojechałam do Piaseczna. Oficer komornika był ze mną. Tata otworzył drzwi. Wyglądał starzej, chudzej. Miał siwe włosy przy skroniach, których nie pamiętałam. Wpuścił nas bez słowa. Mama siedziała w salonie. Kartony stały przy ścianie. Kasia pakowała książki. Był tam zapach kurzu i zamkniętych przestrzeni. Okna były zasłonięte. Musicie opuścić dom do dziesiątego kwietnia, powiedział oficer. Wszelkie przedmioty osobiste mogą państwo zabrać. Meble, jeśli są waszą własnością. Reszta zostaje. Mama spojrzała na mnie. Pierwszy raz odkąd weszłam. Jesteś z siebie dumna? Jej głos był cichy, wyczerpany. Nie było w nim już złości, tylko pustka. Nie odpowiedziałam. Nie było sensu. Żadne słowa nie mogłyby zmienić tego, co się stało. Żadne przeprosiny nie przyszły, więc żadne wyjaśnienie nie było potrzebne. Odwróciłam się i wyszłam. Oficer został, żeby zakończyć formalności. Sprzedałam dom w maju. trzysta osiemdziesiąt tysięcy złotych. Po spłacie pozostałego kredytu, kosztów sądowych i adwokackich zostało mi dwieście dziesięć tysięcy złotych. Nie tyle, ile wydałam przez lata, ale więcej niż nic. Nie chodziło już o pieniądze. Nigdy tak naprawdę nie chodziło. Mama i tata wynajęli małe mieszkanie w Ursusie. dwadzieścia osiem metrów kwadratowych, dwa pokoje. Kasia przeniosła się do akademika.
Przestała studiować po semestrze. Tata stracił pracę, podobno z powodu stresu. Mama założyła bloga o krzywdach dorosłych dzieci wobec rodziców. Czytałam jeden wpis. Pisała o mnie jak o potworze, o córce, która zdradziła rodzinę dla pieniędzy. Nie było ani słowa o es em esie, ani o latach, w których mnie wykorzystywali, ani o sfałszowanym podpisie. Komentarze były podzielone. Połowa ludzi współczuła jej. Druga połowa pytała, a dlaczego córka to zrobiła, co się stało? Mama na te pytania nie odpowiadała. Moi kuzyni przestali się odzywać. Ciocia Basia wyrzuciła mnie z rodzinnej grupy na Messengerze. Wujek napisał, że rodzina to najważniejsze i że powinnam się zawstydzić. Wysłałam mu księgę rachunkową. Przeczytał i nie odpisał. Ale wiesz co? Ani razu się nie zawahałam. Kupiłam sobie mieszkanie w centrum Warszawy. Dwa pokoje, wysoki parter, okna na małe podwórko z kasztanowcem. Pierwszy raz w życiu mieszkam w miejscu, które jest tylko moje. Nikt nie ma kluczy. Nikt nie może wejść bez zaproszenia. Nikt nie powie mi, że przecież możesz poczekać, albo że właściwie to nie potrzebujesz aż tyle miejsca. To jest moje. Usunęłam księgę rachunkową z laptopa. Kliknęłam usuń na trwałe i patrzyłam, jak ikona znika. Poczułam, jak coś się we mnie rozluźnia, jakby ostatni węzeł został rozwiązany. Czasami patrzę na telefon i czekam na wiadomość, na przeprosiny, na coś. Ale nic nie przychodzi. I to w porządku. Nauczyłam się, że cisza też jest odpowiedzią, czasami najgłośniejszą. Zakończyłam terapię w sierpniu. Moja psycholożka, pani Ewa, powiedziała na ostatniej sesji: Zofia, wiesz, co najbardziej mnie zaskoczyło w twojej historii? Pokręciłam głową. To, że nigdy nie szukałaś zemsty, tylko sprawiedliwości. I że znasz różnicę. Miała rację. Nie chciałam ich zniszczyć. Chciałam tylko być wolna. Jest wrzesień teraz. Siedzę przy oknie ze szklanką herbaty. Kasztanowiec za szybą żółknie. Liście spadają powoli, jeden po drugim. Ptaki przygotowują się do lotu na południe. Wszystko zmienia się i płynie dalej. Zamknęłam drzwi za przeszłością. Nie zatrzasnęłam ich. Po prostu je zamknęłam. Cicho, delikatnie, ostatecznie. Zaparzyłam kawę. Usiadłam przy oknie. Kasztanowiec za szybą kołysał się na wietrze. Ptaki ćwierkały na gałęziach. Słońce wpadało przez zasłony i tworzyło jasne kwadraty na podłodze. Po raz pierwszy od lat poczułam coś, czego dawno nie czułam. Pokój, nie triumf, nie radość, nie ulga, tylko spokój. Czysty, cichy spokój. To było wszystko, czego potrzebowałam. Zrobiłabyś to samo na moim miejscu?